Cześć, z tej strony Marek, witam Was jak co tydzień na naszym kanale o aranżacji wnętrz. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, jak urządzić oryginalne wnętrza. Takie Wasze, takie po prostu specjalne, takie po prostu, w których dobrze się czujecie, bo ono jest stworzone pod Was, a nie takie sztampowe z Instagrama, z Pinterestu, tylko po prostu takie domowe, klimatyczne miejsce. Żeby to zrobić, no jest kilka sposobów, pewnie powiem około 10 takich sposobach. Kilka sposobów, każde jest dobre pod warunkiem, że Ty w tym wnętrzu będziesz się dobrze czuć. Czyli musisz na początku przemyśleć, czy to, co ja Ci radzę, albo to, co Ty planujesz zrobić, będzie dobre nie tylko teraz, tu, teraz, tylko za 5-7 lat, bo niektórych rzeczy często nie wymieniamy. I pierwszy punkt to jest właśnie trochę nawiązanie do tego. Dobieraj rzeczy, które lubisz. Takie twoje, a nie, które są modne, podobają się tu i teraz, tobie i wszystkim. To mają być oryginalne wnętrza, tak? Okej, jeżeli to, co jest bardzo modne teraz na czasie, tobie się bardzo podoba i to jest to twoje, nie ma sprawy. Ale prawdę mówiąc, z praktyki wiem, a siedzę w tym już 20 lat, że moda mija. I te nasze upodobania też się zmieniają i to bardzo szybko. A we wnętrzach nie robimy na szczęście tak szybko remontów. Są pewne możliwości zmian tych wnętrz i to też o tym dzisiaj będę mówił, żeby zrobić je cały czas jakieś tam oryginalne i te twoje, ale stałych elementów my nie zmieniamy. Dlatego otaczaj się rzeczami, które lubisz, które jest twoją pasją w życiu. Nie wiem, będzie o tym mowa, obrazy, jakaś sztuka, etc., ale nie tylko. Obracaj się tym, co jest takie twoje. Ciężko mi to wyjaśnić, tak mówiąc, bo nie znając się, tak? Zapraszam na konsultację wnętrzarską, wtedy cię poznam i wtedy mogę doradzić konkretniej. Ale właśnie coś, co jest twoje, a nie modne, bo to naprawdę przeraża mnie, jak ludzie pytają w mailach, a bardzo często mam właśnie takie wiadomości w komentarzach pod YouTube'em, sami możecie przeczytać, a co teraz będzie w trendach, a co teraz będzie modne, a co cię to obchodzi? Zapytaj siebie, czy to będzie ci się podobało, czy to jest fajne, czy to czuję i dobrze się będzie w tym czuć. Drugi punkt, jeżeli to ma być oryginalne wnętrze, warto, jeżeli się dobrze w tym czujesz, pomieszać style. Zrobić taki eklektyzm, chociaż eklektyzm jest mocnym słowem i niełatwym stylem do zrobienia, ale ty możesz połączyć retro z nowoczesnością. Tak można. Ja na przykład w swoim domu od zawsze, żona bardziej w nowoczesny kierunek idzie, a ja w klasykę. No i tak staraliśmy się od zawsze to łączyć. Wydaje mi się, że udaje nam się, ale właśnie jeżeli to ma być oryginalne wnętrze, to nie musi być konkretnie jakiś styl zrobiony. Jeden upatrzony, nie wiem, strzelam, farmhouse, bardzo miły, lubię go, ale jeden styl i koniec.
Ty, żeby stworzyć to oryginalne wnętrze, możesz to fajnie sobie połączyć i tak zgrać, żeby po prostu tu było retro, tu była nowoczesność, a tu był styl skandynawski. Jak powiedziałem, eklektyzm jest ciężko uzyskać, ale jeżeli potrafisz tak dobierać w kolory, materiały, meble, żeby to wszystko było z klasą zrobione, to już w ogóle bomba, to jest super. To Ci pomoże i pomoże Ci czwarty punkt, żeby to wnętrze było, trzeci punkt. Pomoże Ci, żeby to wnętrze było takie Twoje, z duszą i takie oryginalne, przejść się na pchli targ. Serio. Albo ostatnio mam świetnych klientów z zagranicy, bo z Sosnowca, ale jeszcze mnie tam puszczają. I odziedziczyli mieszkanie tam po rodzinie, jest mnóstwo sentymentalnych rzeczy. Naprawdę świetnie. Tak więc nie musisz kupować, może ktoś właśnie w rodzinie ma, jemu się już znudziło, a to jest coś, co ci się podoba. Pchli targ, ogólnie takie pamiątki rodzinne, coś, co cię łączy sentymentalnie, to jest bardzo dobry pomysł, bardzo dobre rozwiązanie. Na pchli targu akurat są różne nietanie rzeczy, tak więc prędzej bym serio pomyślał o internecie, nie wiem, na Allegro, nieraz na OLX-ie bardziej. Ludzie wyprzedają. Przejechać się po wioskach, jeżeli masz taką możliwość, zapytać, czy ludzie nie chcą czegoś wynieść, wyczyścić strych i tak dalej. Zresztą ludzie z tego biznes robią. Chodzi o to, żeby zrobić to coś takiego sentymentalnego. Co nam pomoże w tym sentymentalnym, to będzie taki czwarty punkt. To nasze oczywiście zdjęcia. Zdjęcia rodzinne, no bo to się wiąże z nami, tak? Z jakąś pamiątką z wakacji, coś, co robiliśmy jako dzieci, coś, co robią nasze dzieci, rodzice, rodzina, etc. Lub pejzaże, tak? Nie musi to być związane z osobami, ale z miejscami na przykład, w których byliśmy. Ale nie tylko, bo są ludzie, którzy zbierają na przykład bilety z metra. No i możesz taką galerię sobie zrobić na przykład na ścianie. Tyle, że ja tutaj ja uwielbiam obrazy, jak wiecie, i oczywiście obrazy też warto robić, ale tak jak ja mam, ten dom jest drewniany, nie wiem, błazeria, tylko to jest dom drewniany, no i ja miałem zawsze problem, co zrobić, żeby zamontować tutaj obrazy, no ale nie zniszczyć tych ścian, tak? Zresztą w moim nowym domu też bym ich nie chciał zniszczyć. No. I teraz tak, Najlepszym pomysłem, jak przyszło mi do głowy, to właśnie takie zareklamuję, ale warto, po prostu warto, dlatego zareklamuję taśmy Command. Taśmy Command, które możecie, które uciekają, ale na szczęście tylko ode mnie, u mnie z ręki, które możecie w banalny sposób, zresztą pokażę Wam, w banalny sposób przyczepić do obrazu, do galerii, do zdjęcia, tak, i do ściany. Ja uważam, że to jest fajne, oczywiście są różnej wielkości, po to, żeby dopasować sobie do różnych ram, do różnej ciężkości. Słuchajcie, nawet 9 kg potrafią utrzymać. No dobra, niby nie utrzymały. Ale obraz 9-kilowy, to już jest coś. To już jest coś. No i dobra. Najważniejsze dla mnie, chyba najważniejsze, to to, że łatwo je zamontować, ale drugie najważniejsze, bo jak wspomniałem, my zmienni jesteśmy, to, że łatwo przenieść taki obraz, daną galerię lub dodać nowe zdjęcia. Bo w banalny sposób ściąga się tą taśmę. A co najważniejsze, nie dość, że łatwo, szybko ściągniesz, to dodatkowo jeszcze nie ma śladu po tym. I tutaj w takim miejscu, jak masz drewniany dom, ale niekoniecznie o to chodzi, nie ma śladów po gwoździach, ale jeżeli masz ładnie tynk zrobiony, cokolwiek, tak, jakąś świeżo po remoncie i ja uwielbiam obrazy, mam sporo obrazów. Zastanawiałem się nawet, czy nie chcecie jakiejś rolki na ten temat, jakich artystów warto wybierać. Nie jako reklamę, tylko po prostu taki, których ja lubię. Ale bardziej rolka niż film. To dajcie znać. I chcesz zmieniać te obrazy lub zdjęcia, no to to jest po prostu rewelacyjne, no bo szybko to zrobisz, no i bez śladu. Przyczepienie tego jest banalne. No przede wszystkim musisz usunąć wszystko, co tam na ramie jest, tak jak ja tutaj miałem pod gwoździe, tak, przygotowane, no ale tak jak mówię, nie chcę. Usuwasz, czyścisz dane miejsce, przecierasz, bierzesz te taśmy, raz, dwa, klik, klik, łączysz ze sobą, przyczepiasz do obrazu. Ten obraz przyczepiasz do ściany i przytrzymujesz tak 30 sekund. Później powinniśmy oderwać taki obraz, przytrzymać kilka znowu sekund te taśmy, te rzepy i po godzinie możesz wieszać już taki obraz i masz. Albo jeżeli ci się znudziło, bierzesz, odrywasz dwoma rękami po prostu taką taśmę. Jak widzicie, nie ma żadnych śladów i jest gotowe. Uważam, że to naprawdę jest produkt warty polecenia, no bo łatwo możecie sobie taką galerię stworzyć i łatwo ją przenieść. Dobra, kolejna rzecz, właśnie a propos takich galerii, możecie, tak jak powiedziałem, ludzie zbierają bilety do metra, ale do teatrów, pracy swoich dzieci, cokolwiek, co będzie tworzyło, że to będzie takie oryginalne twoje wnętrze. Bardzo fajnie też warto zrobić tuning mebli. Tuning mebli, no bo mamy zazwyczaj jakieś tam meble w danych kolorach, w danym stylu i tyle. Ale jeżeli my mamy jakąś komodę, która może się już nam nie podoba, ale ludzie też czasami kupują już nowe i też się im nie podoba i zmieniają, to wy możecie gałeczki, nogi, nawet ranty przecież można dorobić z jakichś listewek, przemalować taką komodę i już będzie inaczej, no już będzie oryginalnie, no a o to nam w tym odcinku chodzi. Warto zrobić tuning mebli nie tylko po to, żeby odświeżyć je, żeby było coś nowego po iluś tam latach, ale żeby po prostu było takie oryginalne, coś co ja często mówię, taki punkt centralny, że ktoś przyjdzie i powie, o, ale fajne, a nie widziałem, a gdzie to kupiłeś? A to nie, nie kupiłem, tylko zrobiłem, czy tam właśnie stuningowałem. Żeby takie wnętrze było też oryginalne, warto zrobić coś innego. Co to może być to coś innego? To na przykład tapeta na suficie. Rzadko spotykane, a naprawdę, zresztą jak tu widać, no jest to ciekawe, ciekawe rozwiązanie. Nie tylko do sypialni, bo w sypialni już tam częściej było robione. Nie tylko do pałaców, bo w pałacach freski były. Nie, nie, ale no taki fresk, o, to by było oryginalne, nie? Tylko kto by nam to namalował. Ale by było ciekawe. Ale do salonu, do biura, wszędzie można coś takiego dać i to będzie na pewno w łazienkach robiliśmy już tak i to na pewno będzie ciekawie wyglądało. Zamiast tapety pomyśl na przykład o ciemnym suficie. Mieliśmy takie 2-3 lata temu, gdzie więcej właśnie stosowaliśmy różnych kolorów, to znaczy biały też to jest kolor, ale kolorów takich wyraźniejszych na suficie. Robiłem nawet czarne i fachowcy, oprócz tego, że mnie przeklinali, przyzywali, no bo na ciemnym to po prostu widać wszystkie mazy. No ale jak wygląda, jak już to ładnie pomalują, no po prostu dla mnie super. Zastanówcie się, bo jeżeli chcecie takie wnętrze zrobić, zresztą jeszcze jedną rzecz pamiętajcie. Kolor ciemny nadaje klimatu i ekskluzywności, szczególnie czarny kolor. Tak więc ten klimat do małych wnętrz nawet, jak zrobicie ciemne kolory, będzie wyglądał bombowo. Tak więc, aby takie wnętrze oryginalne zrobić, takie moje, takie po prostu przytulne i w którym się dobrze czuję, warto pomyśleć o mieszaniu styli, warto, no wręcz to uważam za takie must have, dać coś swojego sentymentalnego, z czymś, co dobre będę miał wspomnienia. Czy to te zdjęcia, czy to obrazy, czy to zdjęcia, prace dzieci, czy to, nie wiem, cukiernica, jakieś kryształy po babci, dziadku, etc., czy to z targów. Dzięki temu to będzie takie niepowtarzalne wnętrze. Takie wasze, czego bardzo Wam życzę. Jak jesteście zainteresowani tymi taśmami Command, to w opisie jest link do tego, żeby zobaczyć krok po kroku, jak właśnie taki obraz czy zdjęcie przyczepić. A na ten moment bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia.
I cześć! Jeżeli jesteś przed remontem mieszkania, domu, to zapraszam Cię na konsultację do mnie. Porozmawiamy, podpowiem Ci, jak urządzić je idealnie, ustawić funkcje, dobrać kolory, jakie materiały zrobić, żebyś po prostu mieszkał tam długo i szczęśliwie. Zapraszam Cię na konsultacje wnętrzarskie.